Jego team, myślę, że zawodnik nie, ale myślę, że jego team obsrał zbroję i boi się najzwyczajniej w świecie wypuścić swojego zawodnika do takich formuł. Albo będzie po mojemu, albo w ogóle.
Dostałeś pierwszą rundę w swojej formule, druga była w naszej i trzecia w twojej. Najman jest leszczem, a ty jesteś ćwierć leszczem. Jesteś jakimś marnym mistrzuniem jakiejś podrzędnej federacji.
Chciałbym poruszyć temat tego wczorajszego posta dotyczącego przeciwników dla mnie. Dziękuję za taką mocną aktywność. Jesteście naprawdę mocni. 1500 komentarzy około do tej pory na Facebooku, Instagram. Naprawdę robi wrażenie. <laughs> I doszedłem do kilku wniosków po tym wszystkim. Po pierwsze, Denis Załęcki może co najwyżej posprzątać klatkę po naszych walkach. <laughs> To taki pierwszy wniosek, który oczywiście wyciągnąłem po waszych komentarzach. A drugi wniosek to taki, że najczęściej pojawiają się trzy nazwiska. Po pierwsze Norman, po drugie Wampir i po trzecie Mamed Chalidow. No, naprawdę to byłby niezły rok, gdybym takie walki. Po prostu nie dałoby się zrobić lepiej, jak zawalczyć właśnie z Pastą, z Normanem i z Mamedem. Spełnienie marzeń. Normalnie best rock ever. <laughs> Oczywiście oprócz tych trzech nazwisk pojawiały się też inne nazwiska. Bardzo dużo było komentarzy o walce z Denisem Labrygą albo z Tomkiem Sararą. I też część osób tam już powiedzmy jakby w trzeciej kolejności nagabywała na walkę z Tomkiem Adamkiem i z Pawłem Tyburskim, z Tyborim. Kurczę, w ogóle całkiem fajne zestawienia. Pojawiały się też takie nazwiska jak na przykład Artur Szpilka. W sumie nie wiem, czemu nie mogę tam na tej liście. Może zamiast Denisa. To byłoby spoko. I jeszcze Mike Perry. To już w ogóle pusz by było. Siemano, siemano ekipa. Jest sprawunia, którą muszę wyjaśnić wam. Ponieważ mój występ na Fame 20 cały czas stoi pod znakiem zapytania. Niby mam walczyć, niby jestem ogłoszony na Fame 20, no ale jest trochę problem z przeciwnikiem, z doborem formuły i tak dalej, i tak dalej, więc no dlatego jest problem z tymi biletami. Niby są zarezerwowane bilety na strefę Team Don Diego, ale no siłą rzeczy No też nie chcę puszczać wam informacji ani tego linka, no w sumie notabene nawet nie mam go jeszcze, ale nie chcę wam go, nawet jakbym miał, nie chciałbym go wam puszczać, no żeby nie było tak, że przyjedziecie na galę, tak jak było to w przypadku High League'a w Gdańsku, że przyjeżdżacie na galę, a mojej walki nie ma. Więc bardzo mi przykro, ale no musicie uzbroić się w cierpliwość. A po treningu i muszę się z wami czymś podzielić, bo tak cały czas pytacie: Diego, co z twoją walką na tym Fame 20? Dlaczego ona stoi pod znakiem zapytania? A ja odpowiem bardzo krótko. Zombiak, Polish Zombie nie miał racji. Nie tylko freak fighterzy przychodzą tam po łatwe pieniądze. Sportowcy też przychodzą po łatwe siano. I na tym to polega. Ja zaproponowałem już jakiś czas temu bardzo fajne, widowiskowe dla Was przede wszystkim warunki walki, żeby zrobić pierwszą rundę boks, drugą K1, trzecią MMA, żeby dokładać cały czas kolejną płaszczyznę. No i nie ma co ukrywać. Moim przeciwnikiem ma być zawodnik MMA. No i po prostu jego team, myślę, że zawodnik nie, ale myślę, że jego team obsrał zbroję i boi się najzwyczajniej w świecie wypuścić swojego zawodnika do takich formuł. Chcą mieszać, żeby tam pierwsze było MMA albo w drugiej rundzie MMA, to tamto, siamto i te tematy, bo boją się, że mogą być znokautowani w pierwszej albo w drugiej rundzie. W trzeciej rundzie będą już mieli dużo więcej argumentów, bo to wiadomo, moja najsłabsza płaszczyzna. Także o to wszystko chodzi. Freak fighterzy i sportowcy przychodzą tam po siano, łatwe siano. Ja nie ukrywam, też przychodzę tam po siano, ale też po wyzwania. I tym razem stawiam warunki, albo będzie po mojemu, albo w ogóle. I po temacie.
Halo? Mój ty przyjacielu! Don Kichot z Manczy. Słuchaj. Dostałeś dwie rundy w swojej formule. Pierwsza runda twoja, boks. Przecież ty jesteś mistrzem gromdy. Dostałeś pierwszą rundę w swojej formule. Druga była w naszej i trzecia w twojej. I co, i obsrałeś zbroję? Po prostu ty jesteś tchórzem. Chcesz, żebyśmy się bili z tobą na twoich warunkach. Zaproponowaliśmy pierwsza runda twoja. Don Kichot. Pierwsza runda twoja w boksie. Don Kichot, ty jesteś... Co w pierwszej byś Pasternaka nie wykończył, taki zajebisty jesteś. A później druga nasza. Jakby Pasternak nie wygrał, no to trzecia Don Kichot by była twoja i byś wygrał. Dostałeś super warunki. Jesteś... Najman jest leszczem, a ty jesteś ćwierć leszczem.
Don Diego, Don Diego, Don Quixote, mój ty przyjacielu. Słuchaj, ty po prostu jesteś jakimś marnym mistrzuniem jakiejś podrzędnej federacji. Ty teraz wchodzisz do największej federacji w Polsce. To jest największa federacja, Fame MMA. To jest największa federacja, jeżeli chodzi o sprzedaż, jeżeli chodzi o marketing. I ty jesteś dopiero początkującym zawodnikiem w tej federacji, więc ty musisz się dostosować. Pasternak to jest gwiazda Fame MMA i ty musisz się dopasować. Także daliśmy ci szansę, a nie chcemy w ogóle z tobą walczyć. Jeżeli ty masz stawiać warunki, to my stawiamy warunki. Ty teraz wchodzisz do największej federacji w Polsce. To jest największa federacja, Fame MMA. To jest największa federacja, jeżeli chodzi o sprzedaż, jeżeli chodzi o marketing. I ty jesteś dopiero początkującym zawodnikiem w tej federacji, więc ty musisz się dostosować. Pasternak to jest gwiazda Fame MMA i ty musisz się dopasować. Także daliśmy ci szansę, a nie chcemy w ogóle z tobą walczyć. Jeżeli ty masz stawiać warunki, to my stawiamy warunki.